Nie zdołałem przełączyć. No, gdyby nie te nerwy, to na pewno by znalazł jakąś lepszą odpowiedź, żeby parlament wysłał do Finlandii albo gdzieś tam, prawda?
W ogóle ciekawe pytania zadają. Jak pan wytrzymuje? Zawsze takie głupie pytania zadają jakieś.
Nie, to właśnie takie pytanie dowcipne i tego, bo na ogół zadają głupawe pytania.
A odpowiedź była logiczna.
Typu, jak pan widzi dalsze zwiększenie demokratyzacji, prawda, albo tam prawa kobiet wśród pingwinów i tak dalej. A tutaj to było pytanie nawet dowcipne, muszę powiedzieć. I zepsułem sobie przyjemność, że nie dałem odpowiedzi na równym poziomie dowcipu. No to akurat ja się poczułem do winy za tę wypowiedź, ale powtarzam, jeszcze nie przyłączyłem sobie dobrze języka i zanim przeszedłem na właściwy język, to straciłem, że tak powiem, połowę tego przemówienia. Gdybym po włosku bym wysłuchał, to byłoby lepiej po prostu. No. Chwyciłem za słuchawki i tak głupio wyszło. Dobra, to nie jest już istotne, to się wytnie i tyle. No. Natomiast, kochani, rzeczywiście w tej chwili tu się w parlamencie no, objawia bardzo wyraźna nerwowość, która się przenosi tam, kiedy przywódcy tam w komisji mówią, że grozi rozpad Unii, no to w parlamencie jest nerwowość, no bo tu jakieś diety, prawda, mogą przestać być płacone, etc. Więc ludzie są nerwowi.
Taka frekwencja niska jest zawsze?
Emerytury zasłużone, słucham?
Czy taka niska frekwencja to jest zawsze na obradach?
To znaczy tak, jak przemawiają przywódcy stronnictw, czyli pierwszych tam pięciu mówców czy sześciu, to sala jest tak gdzieś do połowy, potem się robi ten. Pełna sala jest na głosowania, bo za głosowanie jest płatne. Jak się nie głosuje, to nie ma diety, więc czasami nawet starszy pan Le Pen przychodzi, prawda, a nawet, nie uwierzycie, kolega Żółtek też czasami. Kolega Żółtek jest niestety na drugim miejscu od końca, jeśli idzie o ilość głosowań, a to dlatego, że na pierwszym miejscu jest jakiś Włoch, który przed wyborami obiecał, że się nie pojawi ani razu i dotrzymuje słowa. Ja tam odzwonię później, dobra, teraz nie mogę. Także sytuacja jest przezabawna. Kolega Żółtek chce powiedzieć, że trzyma fason. Kolega Żółtek oświadczył, że on jest bardziej leniwy niż chciwy i jest tego dumny. Także nie, to o czym świadczy, prawda? Tak.
Styl życia. Odpowiedni.
Szczerze mówiąc, no, chociaż ostatnio na posiedzeniu AFET-u to chyba było z 5 głosowań, gdzie decydował jeden głos.
No.
Oczywiście decydował o niczym, ale To jest przyjemne, prawda, że dzięki mojemu głosowi, prawda, dzięki mojemu głosowi, prawda, pada poprawka dotycząca liczenia łapek u tych pingwinów, prawda. To naprawdę świadczy, stała się rzecz dziwna, o czym napisałem zresztą na blogu. Po raz pierwszy w historii oświadczył przewodniczący, zdarzyło się, że uzgodniony kompromis nie przeszedł. Tam jest tak, że wielkie grupy ustalają sobą, jak to głosuje, które mają tam po 70 czy 100, czy iluś tam parlamentystów. No i tam się kłócą, jak się między sobą pokłócą, to wtedy mniejsi ludzie mają szansę zadecydowania. Natomiast jeżeli coś uzgodnią kompromis, no to przechodzi. I tu rzecz szokująca. Wszystkie wielkie grupy uzgodniły kompromis i on nie przeszedł. Były podejrzenia, że jakaś grupa się pomyliła w głosowaniu. To wszystko jest możliwe. Ja osobiście byłem świadkiem w parlamencie polskim, kiedy były głosowania nad budżetem. Słuchajcie, tam jest też 400 głosowań, nie? Nad budżetem w Polsce. To są poprawki. I tam siedział wtedy Dąbrowski, Janusz Dąbrowski, bardzo rozsądny człowiek. I to jest tak, że w pierwszym rzędzie siedzi facet, który się orientuje, a reszta głosuje za nim. No i wtedy Dąbrowski raz się pomylił, to oczywisty w pewnej sprawie i cały klub zagłosował <laughs> przeciwko własnej poprawce. Zresztą nie jest oczywiście ewenementem. Pamiętam kiedyś poseł Dziewulski spóźnił się na obrady, a była bardzo ważna sprawa, bo on się uważa za obrońców praw policjantów. No i wpadł na salę, kiedy było głosowanie na temat emerytur dla policjantów. Wpadł na salę, w panice przycisnął guzik, bo było głosowanie. Zdążył. Przycisnął guzik, tylko niestety nie ten. I jednym głosem padły emerytury dla policjantów, a on miał tego dnia właśnie spotkanie z policjantami. Więc to można panowie powiedział, pomyliłem się. Domyślacie się Państwo, że nie było to przyjemne specjalnie przyjaźnie przez policjantów. No ale jeszcze był Senat, potem się to jakoś tam wszystko poprawki naprawiło. To rzeczywiście było moim zdaniem krzywdzące dla policjantów to, co zrobiono, no ale była jeszcze gorsza sprawa, kiedy Iwaszkiewicz, który był, nie Iwaszkiewicz, tylko ten Iwiński, który był ministrem, nie, kto to był teraz? Ministrem Obrony Narodowej z Unii Demokratycznej i Iwaszkiewicz, nie Iwiński. To był oddział taki lewak, nieważne.
To może
I lewa część Unii Demokratycznej, Iwański, mój kolega z matematyki, no i zapomniałem nazwiska. I nieważne.
Onyszkiewicz.
I zagłosował też odwrotnie niż cały klub, się martwił, że się pomylił. Ogólny komentarz w Sejmie brzmiał: chwała Bogu, że nasz minister obrony narodowej nie ma tego guzika atomowego, bo Mogło być różnie. Także to się takie rzeczy się naprawdę zdarzają. I trzeba zdać sobie sprawę, że wynik głosowania jest w dużej mierze częścią losowy. Losowy. Także trzeba zdaje się wyrzucić. No to musimy iść na galerię w tej chwili. Znaczy, ja zrobimy tak, wyjdźcie na galerię, a ja pójdę na dół, spróbuję zabrać głos w ramach niebieskiej karty.
Okej. Dobrze.
Nie wiem na jaki temat, ale... <laughs>